Witaj, nieprzypadkowy widzu, nieprzypadkowa widzko i ty, obserwatorze <clears throat> z boczuszku. Dzisiaj takie, no musiałam, tak mnie uderzyło, to jakoś tak w bebechy wewnętrzne mi tu zagrało, że potrzebowałam nagrać. Nie wiem, czy to puszczę i kiedy to puszczę, ale taką mam dzisiaj refleksję, że duża część z nas ma mentalność chłopki. No, walnęło mnie to, jak sobie myślałam właśnie o tym, co będę nagrywać i przypomniałam sobie, czy nie przypomniałam sobie, bo nie ma co sobie przypominać, bo to jest na bieżąco. No dobra, że czytam teraz Chłopki. I książka nie jest dla mnie jakaś super wstrząsająca, bo historie, które tam są opisane, to nawet nie są historie mojej babki, bo moja babcia taka była. To są historie mojej mamy, bo moja mama taka jest. I mimo, że jest osobą wykształconą, mimo, że w swoim kręgu może uchodzić za kogoś, kto sobie świetnie w życiu poradził, to jak wchodzi do domu, to jest chłopką. To nadal na pierwszym miejscu są inni i uszczęśliwianie innych jest jej głównym obowiązkiem. I musi się spracować, żeby czuć, że się napracowała. I tak ostatnio z nią rozmawiam i mówię: mamo, w naszej rodzinie, bo ja pochodzę ze wsi, mówię, wszyscy tak strasznie dużo pracują, a kto z nas się dorobił? No nikt. I druga część tej historii jest taka, że przed tymi chłopkami czytałam sobie klasykę gatunku Królową Margot. I w życiu chodzi o to, żeby sobie wybrać, czy masz mentalność chłopki, czy masz mentalność królowej. Chłopka zawsze będzie usługiwała innym, a królowa to jest taka, która przede wszystkim dba o swoje potrzeby. I ma ludzi od tego, żeby te potrzeby zapewniali i nie ma wyrzutów sumienia, że rządzi. No i taka decyzja. Mentalność. Chyba można wybrać. Albo się nauczyć. No i się cieszę, że się nie urodziłam w tamtych czasach, bo z moją mentalnością knombrnej, no właśnie takiej pół chłopki, pół królowej, myślę, że byłoby mi ciężko. A tak to mogę sobie nagrać i ćwiczyć, żeby nie być pół chłopką, pół królową, ale tak królową w całości. No, <laughs> jak ktoś zrozumiał, to gratuluję. Ale do mnie trafia. Także, że życie to droga, to oczywiście szerokości i długości. Bajo!